Kiedy wchodził do ringu, niemal każdy w Tajlandii robił sobie przerwę, żeby zobaczyć w telewizji kolejne spektakularne widowisko z udziałem Diamenta. Tak naprawdę wówczas ani Ramon, ani jego trener nie zdawali sobie sprawy z wielkości sławy i legendy, którą po sobie zostawią. Sukces przyszedł szybko, a walka za walką nie pozwalała na odpoczynek i chwilę refleksji. Tak naprawdę dopiero po zakończeniu kariery Ramona, Cor Hemmers zdał sobie sprawę, jak kluczowa była rola jego i jego zawodnika w promocji tajskiego boksu na świecie. W dużym stopniu to dzięki Dekkersowi Muay Thai stało się sportem globalnym, a Tajowie zaczęli się regularnie mierzyć z obcokrajowcami.
You have a lot of guys that are really good, but I think Ramon is one of the guys that really opened the door for international kickboxing. When he, he knocked out Nampon in, in, in Holland, everything just started.
When I have the time and I look back to old, uh, to old footage, sometimes I post it to uh, be an inspiration for the new fighters. I post something from Ramon in the old days, and then I look at those fighters and I think, man, man, we did a hell of a job, man. It's, uh, I'm still proud. I'm still proud on him.
Niestety brutalny i widowiskowy styl Dekkersa miał też swoją mroczną stronę. Uderzenia i wyprowadzanie kopnięć z pełną mocą kończyło się wieloma drobnymi urazami, ale i poważnymi kontuzjami. Najciężej walki Ramona znosiła jego prawa noga, a dokładnie stopa i staw skokowy. Zawodnik operował to miejsce sześć razy. W pewnym momencie groziła mu nawet amputacja części kończyny.